Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grać całym T-Składem w Ciuciu Babkę, ale nie będzie to normalna gra, ponieważ przygotowaliśmy koło fortuny, które losuje nam kroki od 1 do 12, więc nie będzie to aż tak proste. I ze mną są dzisiaj... Co oni tu robią? Tak, jest ze mną Zipek oraz Jack Frost.
O, siemano.
Cześć.
Więc panowie, kto pierwszy szuka? Oczywiście ten, kto wygra, dlatego że pierwszy ma najłatwiej. 3, 4, 3, 4. Jest, wygrałem. No czyli pierwszy szukam ja.
Trampolina to jest najlepszy zakup.
Tak? Ja prawie na niej nie skakałem i trochę się boję.
Dobra zabawa.
Dawaj salto od razu.
Salto, stary, najpierw trzeba się rozgrzać, trzeba zrobić takie słynne manewry, pa.
Stary, a dasz radę zrobić tak, że na dupę? O! Co? On to umie! 5 kroków. Uwaga.
A, bo to losujemy dla siebie, o nie! <laughs> Myślę, że dla nas dwóch.
Tak. Nie, o nie! Nie!
Nie no, dla dwóch to było gorzej i tak pojedynczo to lepiej.
Ej, dobra. Ale jest jeden jeszcze plus w tej grze. Zobaczcie. To są pułapki, które możemy rozstawiać na Ernesta, więc mamy tutaj miski z wodą i to, te plansze takie czerwone.
No.
Za każdym razem jak Ernest na nią stanie, to traci 5 zł i za każdym razem jak kogoś złapie, to dostaje stówę.
Poza kołem fortuny są jeszcze czerwone pola. Jeżeli uczestnik na nie wejdzie, traci 5 zł. Za to za złapanie każdego uczestnika jest 100 zł.
Let's go. Czekaj, gdzie można się ustawić na samym początku? Ej, co ty robisz? Wyjazd! Dobra, ja jestem gotowy.
Ustawię się tutaj. Dobra, ja tu leżę.
Czyli mam od teraz 10 minut, żeby ich znaleźć. Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
10 minut, więc zostawcie łapkę. Albo dobra, wiecie co? Wchodzimy po prostu. Uwaga. Ej, 10 minut to jest mega dużo, ale oni się poukrywali w sumie i mają teraz tylko po kilka kroków. Dobra, ja jestem na piankach, bo to czuję. Co to? Oho, ale fart, dobra. Tutaj była micha z wodą. Opłaca się tą pałą wymachiwać owłosioną cały czas, dlatego że wtedy w nic się nie wpadnie w sumie.
I najgorsze, że mam tylko jeden krok, dlatego że tutaj się tak ciężko stoi, że jak spadnę, to już nie mogę się ruszyć.
Ej, słyszałem coś tam. Coś rozlałem tym razem. Nie chcę w to wejść, bo zdjąłem buty przed rozgrywką. O! Co to jest? A, to są schody, dobra. Czyli skoro jesteśmy przy schodach, czy oni mogą się chować w ogóle poza tą trawą tutaj? Albo na dole? Na górze w sensie?
Tak, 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 wszędzie, wszędzie.
Dobra, to o ile dobrze pamiętam, to tutaj zostawiałem stroje, więc przejście powinno być tędy. Dobra, czy któryś z nich tu jest? Dobra, odezwać się, ktoś tu jest? To nie ma, ale pierwszy z nich...
To ja, to ja, to ja.
A, sorry.
Oła.
Pierwszy się tutaj odzywał.
To ja, to ja.
Ej, tutaj są te.
Przegrałem.
Jest! Wiedziałem!
Nie mogłem się ruszyć.
Łukasz się tutaj wczoraj chował na chowanym i słyszałem to i wiedziałem, że Łukasz tutaj będzie.
5 kroków to nic. Od razu trzeba było przegrać.
Stamtąd. Ej, Zipek jest na górze, jak nic. A może jest w pokoju socjalnym? Ile on ma kroków? 50?
Nie! Nie!
<laughs> Stary, porąbane.
Ej, nie wszedłeś w nic totalnie? Takie dobre
No,
Ja też, ja nie kułam.
pułapki zrobiliśmy.
ej, powiem ci tak, nie da się w nic wejść, bo idziesz tak i zobacz, stary, tak.
Nie wykorzystałeś kroku, trzeba było skoczyć.
Ale miałem tylko jeden.
On miał jeden, ja miałem pięć, już podszedł, nic, nic, do
Ty też nie wykorzystałeś.
Miałeś jeden krok?
dupy.
O nie! Jest, udało mi się wszystkich znaleźć, więc teraz zobaczymy, jak pójdzie Łukaszowi. Za to on będzie miał dwa razy trudniej, a tym razem chowającą się osobą jestem ja.
Wiesz, jak tu nic nie widać? Tak mam mindfucka strasznego, że tak sobie obkleiłem tu, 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 nic.
Losowanko?
I razy dwa, tak?
Razy dwa.
To co, ty pierwszy. No.
Mnożnik razy dwa i zobaczymy, co wylosuje.
Tym razem trafisz w zero pewnie.
Uwaga i pyk!
A, wiedziałem, miałem mówić. Dobra, uwaga.
Wylejesz wodę na siebie zaraz mi.
O kurde!
O nie, nowa trampolina już zalana.
Ej, czemu ta trampolina jest jakaś...
I się położyłeś w wodzie, brawo.
Ta trampolina jest jakaś pechowa dla mnie.
Tak się losuje dwunastkę.
6 kroków.
6. Ale to i tak lepiej o 3 razy niż... Już o tym myślałem, to jest zajebisty pomysł, moim zdaniem. Ale nie będę mógł wykorzystywać tych dwóch kroków. Ja jestem gotowy. Ja się schowam w jakimś trudniejszym miejscu, ale są dwa kryteria. Po pierwsze, ciężkie do znalezienia. Po drugie, żeby blisko pierwszej kryjówki była też druga kryjówka. Ciekawe, czy Łukasz nas znajdzie, czy są w ogóle jakieś szanse, żeby nas znalazł. Ja wątpię.
Wypuśćcie mnie. Teraz wiecie, jak to jest być zamkniętym.
Wykorzystamy w trzeciej rundzie.
A to jest pokrzywa?
Tak, ale jaka wielka.
Świetny pomysł. Dobrze. <laughs> Tak.
Stare mocne, co? Tylko nie chcę ich teraz męczyć tym, bo to by było nie w porządku.
Chodź tu, chodź.
Spoko, mam pokrzywę, nie martwcie się.
Może...
I tak nas nie złapiesz. Możesz sobie wziąć co chcesz, nawet katanę.
Gdzie jesteście? Ale oni są gdzieś na dole hali, wiesz? Dobra, nie wykorzystam metody Ernesta, tylko będę najwyżej wchodził w te miski. O! Halo! Gdzie jesteście? Co to jest?
Bramka, tak.
Bramka? Coś się pozmieniało. A gdzie trampolina? Nie tutaj?
Nie szliśmy, jakby nie szedłeś dokładnie na...
No co ty? Ja myślę, stary, że jestem obok trampoliny teraz. Tu jest gdzieś, tak?
Nie.
Ja też totalnie nie potrafię zorientować się, gdzie jestem, jak nie widzę.
No nie rób se jaj.
No naprawdę nie.
Stary, ja nie wiem, co się dzieje. Nie mam pojęcia teraz.
Czekaj, chodź. Ja cię nakieruję troszeczkę.
No.
Zaufaj mi.
No.
To są drzwi od toalety.
Jezu! Ale ja myślałem, że jestem w tamtym rogu hali w ogóle.
No nie, no to właśnie.
Ale przypał, dobra, idź.
Ale już masz lepszą orientację.
No, no, no. Ja wiem, że oni gdzieś tam są. Tam, o tam. W klatce siedzą. Kurde, ciężkie to jest. 10 minut to dużo czasu na szczęście. Ej, serio, jak nie widać nic, nic, od spodu nic, zupełnie. Mam tylko takie, że... Wiesz, ja myślę, że tu już jest ściana w tym miejscu, a to...
Nie, jeszcze trochę.
O Jezu, ale daleko. Muszę znaleźć ścianę. A, pod takim skosem jesteś. Jest podwójna ilość kroków, czyli jeden ma potencjalnie 24.
Maksymalnie.
Maksymalnie. Ej, dobrze mi się idzie przy ścianie, bardzo dobrze. Niedobrze mi się idzie po ścianie. Gdzie jest trampolina? <laughs> Czy ktoś był pod spodem?
Ciężkie to. Gdzie jesteście? Tu. Coś przewróciłem. To? Przewróciłem? A.
Tak.
Tak?
Tak, to była bramka, spokojnie.
Dobra. Tam jest osoba. O! Gdzie się któryś czołga?
Nie, nie, to moje kroki były.
A. Ej, cały czas chodzę w miejscu jednym, bo nie mogę tam przejść. No nie mam jak nawet. Nie przejdę, bo się zabiję. Więc zostawiam tamto. Tu też nie mogę iść, bo byłem przed chwilą. Idziemy na górę. Chyba w lewo gdzieś, co?
No
Tak. Tu? Tu?
nie, w lewo. No tu jest ściana i w lewo od ściany, w lewo od ściany.
Okej, nie tak źle. Ja pierdzielę.
To są drzwi do łazienki.
Nie jest źle w takim razie.
To jest instrukcja, apteczka. Tu są schody.
Ja nie wiem, jak ludzie niewidomi. Naprawdę szacunek dla was. Ja nie rozumiem. Są na dole, jak mi się tam nie chce iść znowu czwarty raz w tamto miejsce. Idę na górę. Ej, po schodach to ja umiem wchodzić jednak. Tak sobie zdałem sprawę.
A jak zejdziesz?
I od razu. <laughs> Wiesz, ja wiem, że oni mogą być gdzieś tu, ale tu jest ciężko wejść, bo się wywalę. Wiesz, że oni są w rogu hali, co nie? O tam. Czekaj, gdzieś tu, o. Ale nie mogę tam wejść.
Zipek ci trochę ułatwił zadanie.
O! Tak?
Tak, bo już nie ma kroków.
O! Czemu on leży gdzieś tu cały czas? Ja przychodzę obok niego. Ale byłem w bramce, więc go nigdzie nie ma. Ej, stary, to jest dziwne, że oni są gdzieś tu w tym miejscu. Tu go nie ma. Co to kurwa jest? Strasznie dużo rzeczy. Czy to jest soft? Udało ci się. Tak?
To byłem ja!
Jezu! <laughs> Stary, to było dziwne.
To ja? Jak to?
Nie, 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 nie. Worek z tym, z piachem i z wszystkie takie rzeczy, ziemia tak samo.
Dobra.
O, sorry.
Masz jeszcze, weź, masz jeszcze około...
Gdzie tu jest? Ja nie widzę nic!
Masz jeszcze około minuty. Spróbuj znaleźć Ernesta, tak.
Tak? Ej, to szybko minęło te 10. On gdzieś tu był.
No dawaj no.
No staram się, serio.
Co ty tak słabo?
No bo nie widzę nic.
Stary, no machaj bardziej. Machaj, tak, tak. Tylko w inną stronę zupełnie.
Nie.
Łukasz, zimno! Zimno, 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 zimno.
Tak? Tam jest.
No.
Ciężko się przesunęła bramka.
Dawaj, ciepło, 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 ciepło.
Gdzieś już się czas kończy, czas się kończy.
O nie! Koniec?
Ja tą grę. Za każdym razem będę mówił.
Tą kontuzją niestety koniec czasu nastąpił nie...
Słyszałem was, że tu jesteście, ale tu jest dużo niebezpiecznych rzeczy i wysrałem na to lachę po prostu.
Stary, co to było w ogóle, że on mnie dotknął i nie wiedział, że to ja?
No! Myślałem, że to worek z piachem stoi, tak samo dotyk.
Pięknie, pięknie.
Dobra, to teraz ja pierwszy losuję i... Już długo się losuje.
15.
15.
Kroków masz?
No.
O kurde. Jest! Ile?
Jo, 36.
36. Idę na górę.
A ja tym razem, ja idę do środka w takim razie teraz kibla.
Mhm.
To ja bym was nigdy nie znalazł, gdyby tak można było. Tutaj się wtoczę. I będę tak 10 minut.
Dobra, słuchajcie, mam dwie smutne informacje dla chłopaków.
Mhm.
Jedna to jest taka, że wiem, że Łukasz ma bardzo dużo kroków.
Chodź, ja cię zaprowadzę.
Łukasz ma bardzo dużo kroków, bo się bardzo cieszył i wcale go nie było słychać na końcu ulicy. Jak krzyczy, jeee! Chyba czuję już, na czym stanąłem. Chyba dychę straciłem właśnie.
Chyba tak.
Dobra, ej, to nie jest jednak takie proste, jak mi się wydawało. Dobra, no, już wiem, że trzeba sprawdzać w ten sposób. Co z tego, że ja to dotykam, jak nawet nie wiem, gdzie to jest.
Gdzieś obok. O, słyszałem coś tutaj. No jak ja was znajdę, skurczybyki? W sumie raczej na wysokości pewnie się... Dobra, gdzie ja jestem? To jest pytanie. Na pewno na trawie.
Wiesz co, no pamiętaj, że Łukasz trochę poprzestawiał po swojej rundzie.
A, cheatują, inaczej nie potrafią wygrać. Oczywiście, że tak. O. Poduszka? Serio? Myślałem, że to dupa Łukasza. O! Co jest? Gdzie on jest? Ej, gdzie wy jesteście? Tu. Dobra, mam plan. Niecny i szpetny jak wujek Fester. Jestem pewien, że są na górze. Na 100% chociaż jeden z nich jest na górze. Ej, czy ktoś jest... Właśnie, czy ktoś jest tutaj? Nie, nie ma nikogo. Boję się, że spadnę z wysokości, ale damy radę. Dobra, teraz tak. O nie! Nie! To jest takie ciężkie! Jeszcze się boję, bo jestem na wysokości. Ktoś jest w łazience? Nie, no chyba sobie jaja robicie. Tutaj nikogo nie ma. Ile straciłem czasu?
No tak niewiele, z 4 minuty.
A ktoś tutaj był... Kurde! Ile masz jeszcze kroków, co, gagatku? Mam cię, mam cię. Gdzie, kurde? Niemożliwe. Co to jest? Jakieś kartony. Nie wierzę. Co to było? Ile wy mieliście kroków? Co jest? Gdzie ja idę? Czemu przez cały czas mogę iść prosto? Nic się nie dzieje. Nic przede mną nie... O kurde. Co to? A, tutaj ktoś... No kurde. Jakie to jest ciężkie, naprawdę. Ktoś tu się chowa. No nie. O kurde, byłeś tu?
Tak, cały czas.
Ja pierdzielę!
Ile czasu?
No właśnie.
Z 3 minutki?
Dużo. Dobra, to Łukasz, przegrywasz. Co to, trampolina? Łukasz! Ręką nie oszukasz. Więc boję się, że nie wpadł w coś na przykład. Boję się, że jakąś lampę teraz walnę i będziemy 1500 zł na minusie. Gdzieś tu światło czuję bardzo, bardzo mocne i się boję, wiesz? No i znowu... Coś słyszałem? Łukasz, ile ci zostało kroków?
0.
Oj, biedny Łukasz. Chyba zaraz ktoś go złapie. Jestem bardzo blisko.
Masz 1,5 minuty około.
Łukasz? Czy on jest dosłownie tu, za tym? Łukasz? Łukasz! Gdzie jesteś? No powiedz coś, nie bądź lamus. Tylko lamusy są cicho.
Minuta.
Pokaż, że masz jaja. A, nie dał się podpuścić. Dobra, znajdę tylko tutaj otwarcie do tego. I trochę się boję, szczerze mówiąc, bo tu jest strasznie ostre wszystko. Serio? Go nie ma?
15, 20 sekund masz.
Kurde, no nie dam rady już pewnie.
Chyba koniec czasu.
Cały czas.
Naprawdę?
Stary, ja se nogą tak trzymałem.
Ale to on uciekał przede mną? Tak dookoła?
On trzymał karton, potem przed tobą uciekł, przed pod...
Yeah.
Paliłeś mój karton, a wiesz co było pierwotne? Na tym stałem i zawiesiłem się na słupie obok mnie jak przechodziłeś.
Aha.
Ale to jest mega ciężkie.
Ja byłem na górze, stary, i tutaj, gdzie zwisa teraz ta deska odklejona, to ja, stary, zeskoczyłem na schody.
Straszne. O Jezu, ta deska.
Rozwaliłem deskę.
To co panowie, teraz ostatnia runda.
Ostateczna runda.
Na ślepo.
Dobra, kto jest zwycięzcą całego, jak na razie, odcinka?
I widzowie.
Ilu znalazłeś?
Ja dwóch, no.
Ty dwóch, a my po jednym.
Ile razy zostali znalezione?
Raz.
A ty ilu znalazłeś?
Jednego.
Ile razy zostali znalezione?
Dwa chyba.
Ja raz nie zostałem znaleziony. W sensie raz zostałem znaleziony i raz znalazłem. No ciebie to było 5 sekund, ale które nie zaliczyły.
Czyli Ernest wygrywa.
Ernest wygrywa, no na pewno. No to Ernest, finałowa runda należy do ciebie, no.
Co? Czyli ja szukam?
Ty szukasz na ślepo?
Z pokrzywą.
I wy jesteście na ślepo.
Tak, no.
Tak.
O nie.
Ale szukasz pokrzywą.
Pokrzywą?
Tak, pokrzywa leży, tam wielką zebrałem, stary, jest.
Dobra. Może być.
Dobra, my mamy już maski i teraz tak, ja wiem, że ta maska wydaje się jakby, że można coś widzieć tutaj, czy coś, ale nie widać totalnie, naprawdę. Słowo daję, że nic nie widać, możecie mi uwierzyć na słowo, ja go tym bardziej. Patrz.
Ja...
A, bo ty dla oddechu zrobiłeś.
A tak, tam nie widzę, to ściągam w dół, a tak jeszcze.
Dobra, jest git, jest git, jest git. Dobra, razy 4.
Tak. A, bo my losujemy jeszcze.
Czekaj, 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 czekaj. Jeden, czekaj. 40!
Co? 40 kroków mam. 7 razy 4. Nie, nie znam matematyki.
28. 28.
Ej, to dobrze.
Śmiało, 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 śmiało. Jesteś na niebieskim polu.
O, dobra.
Czas start.
Co jest? A ile masz kroków? Myślałem, że przed sobą mam ścianę w ogóle. Co jest? Ktoś się zasłonił trampoliną! Co to ma być? Halo, gdzie jesteście? Panowie?
Masz jeszcze 5 minut.
Dobra, czy ktoś się odezwie jakkolwiek? Czy... O nie. Przecież cały czas coś tutaj jeszcze jest.
Jeszcze 3 minutki.
Tu jest box. Tu jest box. Tu jest... Nikogo nigdzie nie ma. Wszyscy są na ślepo.
1,5 minuty.
Jest!
O nie!
Wszedłem w Jacka.
Co?
Wszedłem w ciebie, no.
O stary! Ja nie wiedziałem, gdzie ty jesteś. Szczekałem i leżałem w miejscu, bo mi się kroki skończyły. Ja myślałem, że to zipek.
Słyszę kogoś. Po schodach wszedł.
Masz jeszcze 45 sekund.
Wiesz co? Chyba koniec czasu.
Koniec? Co ty gadasz?
Chyba tak.
Zipek jest za tym.
Zostaw tą pokrywę.
Za tym jest Zipek? Za szałasem?
Tak.
Jest!
Ale blisko, stary. Jeszcze pół minuty.
No, ale spierdzielałem, jak się słyszałem blisko.
Słyszałem, no.
Stary, ja się zgrzałem jak pies dosłownie.
Muszę się przyznać o jedną rzecz, bo nie byłem pewny, więc już stwierdziłem, że nie będę się odzywał.
Siedziałem, szczekałem.
Mi też się wydawało, że cię tam dotknę.
Dotknął mnie tam, nie? Tak
Tak, też mi się tak
Kiedy?
mi się wydawało.
wydawało.
Tak leciutko miałem wrażenie, że
Ale gdzie?
Tak,
tak mnie musnęło.
W którym
też mi się
Coś.
miejscu? Kiedy?
wydawało.
Tutaj, wcześniej, nie wiem.
Tam, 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 tam.
Nie, w którym miejscu
Jak byłem koło grzejnika, no to tam.
Przy kaloryferze, no.
Jak podnosiłeś to?
Ale to ty oceniasz, tak, czyli dotknął.
Mi się wydaje, że go dotknął.
Czyli tak, na początku tam była, potem jak...
No nie, no ja bym jednego bardziej zaliczył, tak szczerze
Ej, te kroki, te
To
mówiąc.
kroki.
półtora, półtora.
Dobra, to dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zarobiłem w takim razie 400. A my widzimy się już jutro. To na tyle. Na razie.